Cześć, z tej strony ja, witam wszystkich serdecznie w drugim odcinku Szkoły Taktycznej w grze Armored Warfare i będziemy cały ten odcinek mieli o czołgach, jak grać czołgami podstawowymi, nie czołgami lekkimi, a właśnie czołgami podstawowymi. I zagram tutaj pierwszą bitwę na Abramsie, a drugą bitwę na M B T ku. I teraz tak, rzecz, która jest dosyć istotna. Często są już tutaj, jak w każdej grze tego typu, tak samo w World of Tanks i, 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 i w War Thunderze, takie utarte miejsca, gdzie znajdują się pewne typy pojazdów. Jak na przykład tutaj na moście jadą najczęściej czołgi na most, tutaj też na H jeden też najczęściej jest dużo czołgów i, i z drugiej strony na dwójce i, i tam na J trójeczce też są czołgi przeciwnika. Więc są to takie miejscówy, gdzie można właśnie spotkać ciężki sprzęt i na każdej mapie są inne takie miejscówy. I teraz jak mamy e, tego typu czołg, czyli czołg ciężki i jedziemy w miejsce, gdzie na przykład możemy spotkać niszczyciele albo zwiat, czy też czołgi lekkie, no to jesteśmy dla nich dosyć trudnym orzeszkiem do zgryzienia. Z tego względu, że łatwo, łatwo nas nie mogą rozwalić. No chyba że tak jak tutaj ja, ale to był celowy manewr, tutaj chciałem objechać, żeby mieć w razie czego na boku przeciwnika, bo widzę, że tu się przedzierają. Zajmując tutaj środek mapy, mam trzy, trzy różne warianty do wyboru. Mogę w razie czego spróbować tutaj zepchnąć przeciwnika ze środka mapy i opanować właśnie tą część mapy, albo wspomagać tutaj z prawej strony. No na tej mapie ogranicza, ten środek ogranicza mnie, jeśli chodzi o pomoc na lewą, na lewą flankę, no bo tam jest kiepskie, kiepsko się strzela, więc tutaj jestem ograniczony do tych dwóch miejsc. No i zobaczcie, jak niewygodnie. Już ten Abrams, on tutaj coś próbuje zrobić, oczywiście z tej odległości, jak mu pokażę tylko wieżę, to ma marne szanse, żeby się przebić. Cały czas tutaj staram się, nie ma co się pchać w większości gier, jeśli chcecie zrobić dobry wynik na hura do przodu, lepiej czekać, obserwować i wyczaić wreszcie taki moment, kiedy będziemy mieli jakąś przewagę, kiedy przeciwnik zostanie zepchnięty, wtedy tylko pomóc, dopchnąć go, zniszczyć i, i później już rusza lawina. Rusza, rusza lawina i to polega na tym, że nagle no, załóżmy trzy czołgi walczą z sześcioma Tutaj jest T osiemdziesiąt, która, zobaczcie, już bardzo ładnie tutaj ten light tank ruszył na nią. Tutaj najbardziej mnie wkurzający pojazd to Terminator, który tutaj robi, robi swoje. Jego się muszę pozbyć i wtedy będę mógł na spokojnie tutaj zająć się tą T osiemdziesiąt. Tutaj ten light tank jeździ sobie dookoła bardzo słusznie, podświetla, wnerwia, tak jak być powinno. Tutaj strzelenie w tą wieżę nie jest wcale takie proste, bo strzelanie w bok Terminatora, czy też ramki, to, to, to ta sama konstrukcja, one są tak mocne, że tam, tam jest tylko kilka miejsc na boku, w które, które można przebić, a tak większość pocisków nie wchodzi, więc o tym musicie pamiętać. No to jak widzicie, ten light tank tego T osiemdziesiąt chyba dobił. No ale teraz, teraz przegrywamy, tyle że sytuacja jest całkiem niezła dla nas. Dlaczego? Dlatego, że mamy opanowany środek mapy i teraz możemy spychać przeciwnika. Oczywiście jedną flankę mamy przegraną, ale wygrywając środek możemy, yy, możemy pchać którąś właśnie z flank. Jeśli najlepiej to robić do tej, która jest mocniejsza. W ten sposób mamy większe siły na, na, jednej, na jednym jakimś tam kwadracie wybranym. I najczęściej polega to na tym, że objeżdżamy przeciwników z, z różnych stron. Zobaczcie, tutaj ci goście wracają jako, jako wsparcie. To jest Leopard dwa A pięć, czyli bardzo dobry czołg i został zaskoczony teraz przeze mnie na boku i zobaczcie, dostał w gąskę. I teraz co się dzieje? Dzieje się to, że przeciwnik traci najwyższy tier, jaki posiada. Jeden z lepszych czołgów z przodu byłby dla mnie nie do przebicia i został zniszczony w bardzo łatwy sposób, tylko dlatego, że dał się właśnie zaskoczyć, że został oflankowany i nie miał jak się z tego wybronić. Pewnie wcześniej poszedł mu zestaw naprawczy i siedział na tej gąsce sobie. Teraz mam nieciekawą sytuację, bo Abramsy dosyć, dosyć ładnie się tutaj chowają. No i poza tym są ogólnie tam aż trzy pojazdy, z tego dwa z niezłym pancerzem. Dlatego troszkę zabawy tutaj jest. Teraz pokazał tutaj dolną płytę pod dobrym kątem, więc tutaj musi wejść pocisk. Jeśli będziecie widzieć tak nachyloną płytę właśnie, jak ktoś podjeżdża pod górkę, no to no, przechlapane. Tutaj ewidentny błąd T osiemdziesiąt, no pokazał cały bok. Więc teraz trwa tylko i wyłącznie dobijanie. I teraz zobaczcie, tutaj M osiem i Stingray sobie zajeżdżają przeciwnika od tyłu. Abramsy się na mnie tutaj skupiają, przez co teraz zaczynają ostro obrywać.
No, taka jest również rola właśnie e, czołgów podstawowych. My mamy skupiać na sobie uwagę przeciwnika, mamy dużo hit pointsów, dlatego, no tak jak widzicie, ja tutaj dostałem prawie do końca. No ale zobaczcie, ile zrobiłem, ile zadałem obrażeń. Więc tutaj moja rola w tej bitwie jest taka, jak być powinna, czyli skupiałem na sobie uwagę przeciwnika, flankowałem. No tutaj nawet te skupienie, te osiemdziesiąt na środku, co mnie tam dwa razy, dwa razy przebił, dosyć, dosyć kiepsko tam wtedy pograłem. I, i ramkę, która też musiała się na mnie lekko, lekko skupiać i była podświetlana, no sprawiło, że środek łatwiej, łatwiej wygraliśmy. Jak podjeżdża zwiat, lekkie czołgi, no to i widzą, i widzą taki czołg podstawowy, który ma ponad dwa tysiące hitpointsów do skasowania, to to naprawdę nie jest takie hop siup i, i gościa nie ma. Trzeba się trochę namęczyć, żeby to zrobić. Dlatego dobrze jest naprawdę posyłać nasz czołg tam, gdzie się go przeciwnik nie spodziewa. Zobaczcie, tutaj stał na gąsce, drugi raz znowu go zgąskowałem i pozamiatane. No a potem mamy ponad sześć tysięcy obrażeń. To tu było oddanych piętnaście strzałów, no to jakbyśmy strzelali z T dziewięćdziesiąt, to trzeba by było średnio dodać piętnaście razy trzysta, razy dwieście powiedzmy, żeby aż, aż tak nie było, chociaż on i osiemset może strzelać. No dodatkowe trzy tysiące, czyli byłoby gdzieś dziewięć z hakiem. Średnio i to i tak zaokrąglałem bardzo, bardzo delikatnie, a pewnie jeszcze jakiś pocisk, który tu nie wszedł, chociaż nie wiem, czy taki był, to by w T dziewięćdziesiąt wszedł, więc można naprawdę zrobić kolosalne, kolosalne wyniki. No i jeszcze bitwa na niższych tierach, również taka, czy taka sama, no na pewno nie taka sama, ale pokazująca właśnie jak, jak pchać, jak nie dać się zniszczyć, jak brać na siebie część tych wszystkich obrażeń. Tak więc zapraszam na drugą część. Jesteśmy. Również ze względów taktycznych warto na dzień dobry zaznajomić się, z kim mamy przyjemność. Oczywiście chodzi tu wyłącznie o to, kto jest z nami, jaki rodzaj mamy pojazdów u siebie i kto jest przeciwko nam. Jak tutaj widzicie, T siedemdziesiąt dwa wszystkie mogą nas spokojnie przebić. M sześćdziesiąt trzy przebija, Leopard przebija, wszystko nas tu przebija. Poza Foxem i no, poza ostatnimi trzema pojazdami, każdy tutaj może nam zrobić krzywdę, dosłownie.
Nie tylko w przenośni. I co ja robię tutaj? To zobaczcie, ten tutaj odcinek jest bardzo, ale to bardzo ważny dla, dla zespołu, który się znajduje z tej strony mapy co ja. Dlaczego? Dlatego, że tutaj jak przeciwnik dobrze pogra, to zamiata od razu całą flankę i zdobywa kontrolę nad trzema czwartymi mapy. Nasz, nasz tutaj kontyngent zostanie jedynie w tych uprzemysłowionych obszarach i będzie ostrzeliwany z trzech stron. To będzie po prostu miazga, tak się zazwyczaj dzieje. Z naszej strony możemy za to, tu gdzie są na i zero, tamtędy możemy ciągnąć, ciągnąć grę. I, i to jest, to jest również dobrym pomysłem. Jak moim skromnym zdaniem dobrym pomysłem jest obronienie tutaj tej strony i odepchnięcie z tej strony yy, przeciwnika. Tutaj bardzo często jest sporo, sporo pojazdów. Zobaczcie, no teraz jest cztery albo pięć, więc jak zostaną zatrzymane, no to przeciwnik, tutaj bardzo duży błąd tego M B D, no ale czwarty poziom to tam dopiero się uczy. Takie szarże na, na, na taką tutaj ciężką ekipę miałyby jedynie sens właśnie, jakby takich pojazdów tutaj wbijało kilka, a nie każdy sobie rzepkę skrobie, tak kończą ci, co w pojedynkę coś robią. Jakby te dwa pojazdy wbił razem, we dwójkę, to już by więcej zrobiły. Jakby dołączył do tego tutaj ten czołg, to już mogłyby być jakieś obrażenia. Oczywiście też by to przegrali, no ale coś by mogli robić. Coś by mogli robić, a tak zostali, no niestety, pokarani przez nas dosyć, dosyć konkretnie. I teraz możemy tutaj, o, szybcioszek, no naj, naj, najtrudniej trafić takiego malucha. Jest naprawdę wyzwanie. Przez jakiś moment powinien jechać e, prosto, wtedy warto strzelić, inaczej się raczej nie trafi. I teraz e, trzeba odeprzeć przeciwnika tutaj z tego wzniesienia. I później to my możemy ostrzeliwać miasto tutaj z bardzo dogodnych pozycji, z tych wzgórz i pomóc naszym, którzy są w mieście. I tak można, to jest, to jest oczywiście tutaj narysowałem wam cały, cały plan bitwy na, na tą mapę. Taki najpopularniejszy, no i najbardziej sensowny, bo tak jest ona skonstruowana, że każda strona może, może tutaj właśnie mieć ciutkę łatwiej w niektórych pozycjach, chociaż obie, obie te strony i tutaj te A, A dziewięć, B dziewięć, jak również I zero można kontrować, tutaj te I zero można kontrować z tych, bodajże tutaj jest punkt G dwa, więc na G dwa sobie możecie też tam się ustawić w jednym miejscu i mieć tutaj Wszystkie czołgi nie tylko na widoku, które się tam na I zero rozmieściły. No a teraz znowu robię to, co powinienem robić, czyli nacieram na przeciwnika po to, żeby się cofał, popełniał błędy i tak dalej. No tutaj mam te tysiąc jeszcze sześćset hit pointsów, więc się tak strasznie nie boję. Poza tym mam dosyć dobry pancerz. Staram się również nie jechać i nie pokazywać zbyt wiele. To było kiepskie, naprawdę kiepskie, bo można było tutaj spokojnie w ten bok strzelić. Oczywiście uszkodzenia amunicji zawsze warto naprawić, żeby tutaj wszystko, wszystko ładnie grało. No i teraz standardowo to, że mamy nacierać, nie znaczy, że mamy ułatwiać dla przeciwnika. Lepiej mu pokazać wieżę, żeby nie miał tutaj zbyt łatwego strzału. A sam jak pokazuje bok, to oczywiście trzeba pokarać. No i znowu dalej natarcie, żeby przyjmować wszystko na siebie, bo tutaj ze mną jedzie e, no, piątka, Foxik. Lepiej, żeby we mnie strzelali niż, e, niż w nich. No jak widzicie, takie, takie natarcie malutkiej grupy uderzeniowej. Zobaczcie, ile zniszczyliśmy maszyn. Naprawdę sporo. Tutaj Fox robi dobrą robotę, co prawda trochę niepotrzebnie już się zaputał. Niefartownie gościu został na dwadzieścia. No i tyle. Teraz już zobaczcie. A mimo że zrobiliśmy tutaj, zobaczcie jaką robotę. Ile, ile zniszczonych tutaj przez nas jest e, czołgów e, i nie tylko, to w mieście srogie baty. Po prostu srogie baty, inaczej tego nazwać nie można. I przegrywamy to. Przegrywamy to, ale mamy na szczęście tutaj dosyć, dosyć niezłe warunki do prowadzenia pola walki. Oczywiście ten, ten tutaj T siedemdziesiąt dwa ma bardzo dobrą pozycję i ciężko go będzie tutaj przebić. On mnie tutaj będzie strasznie męczył. Więc później zmieniłem pozycję, bo chciałem poczekać i zniszczyć wszystkich tutaj, widzicie, z prawej strony. Wszystkie te pojazdy musiałem zniszczyć. Tym bardziej, że są nieźle dla mnie wystawione. Bo tutaj, bo tutaj właśnie chłopaki zaczęli kapa i dobrze by było, żeby ten kap tutaj się odbył, bo cały czas sytuacja jest niepewna. Z tego względu, że również mo- mogą przeciwnicy dosyć łatwo iść na naszego kapa i wygrać tą grę w ten sposób, a my nie mamy już za bardzo, poza tam Foxem i tym B M D, no one są też ledwo żywe, nie bardzo czym odbijać te kapy. Jak tam pojadą ze dwa czołgi, to już jest pozamiatane. Tutaj dosyć dobry cel dla mnie, bo ustawiony na boku, więc takie zawsze warto eliminować. Nawet jak ktoś jest bliżej, to nie trzeba zwracać na to uwagę, trzeba zwracać właśnie na dobijanie. Martwy, martwy czołg, to znaczy zniszczony, nie strzela i to jest, to jest najważniejsze. Nawet jak jest na jednym hitpoincie, no to właśnie może nas cały czas tutaj kąsać i jest to niepożądane działanie dla nas. Jak widzicie, zmieniam teraz pozycję, no bo nic już nie widzę z prawej strony, więc nie będę ułatwiał dla T siedemdziesiąt dwa. Jeśli przeciwnik ma lepszą sytuację, jest na wzniesieniu, szukamy również jakiegoś wzniesienia. Zobaczcie, teraz na tym już będzie widział tylko i wyłącznie wieżę. Jeszcze tutaj mam te betonowe tutaj, o, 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 są te bloczki, na których się trzyma tutaj ten rurociąg cały. Za nimi również się można lekko schować i zobaczcie, przy okazji mam y, ciutkę lepszą pozycję. Nie dość, że jest podświetlony już ten T siedemdziesiąt dwa, który tutaj tak ucieka, no ale to uciekanie nie wyszło mu do końca. To teraz T siedemdziesiąt dwa ma gorszą pozycję i ja widzę jego bok, to jest bardziej istotne, więc tutaj mogę sobie na niego poczekać, ewentualnie jeszcze bardziej się zbliżyć, po to, żeby właśnie o tak jak teraz móc go ładnie widzieć i zacząć a, swoją robotę. No tutaj już teraz jest ten, nagle zrobiła się konkretna przewaga i przeciwnik jest zniszczony. Tutaj ktoś fartownie został na jednym hitpoincie. Jak widzicie, mimo tego, że już gra była naprawdę przegrana, to tutaj te siły, które poszły właśnie chronić te newralgiczne miejsce na ten, na B dziewięć, zadecydowały o zwycięstwie, bo reszta tak naprawdę tylko dawała się klepać i niewiele robiła. Tutaj, no tak jak mówię, ten kto tutaj zacznie objeżdżać, to zrobi po prostu lepszą grę i cały czas starajcie się objeżdżać przeciwnika. Dzięki temu będzie wam znacznie, znacznie łatwiej się grało, zarabiało i przyjemniej będzie. Oczywiście nie zawsze się daje, nie zawsze jest z kim, ale no trzeba do tego dążyć, trzeba próbować, trzeba wspierać właśnie takie lżejsze siły tam, gdzie one walczą. Widzicie, w dwóch grach wsparłem lżejsze siły i bardzo ładnie to wyszło, opłaciło się. Wielkie dzięki za oglądanie, mam nadzieję, że kolejny odcinek wam się podobał.